Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 15 maj 2021. Staś ma dwa jednakowe klocki w kształcie ostrosłupa prawidłowego czworokątnego. Każdy o polu powierzchni całkowitej 80 cm2. Podstawa i ściana boczna klocka mają równe pola. Staś skleił oba klocki podstawami tak jak na rysunku. Pytanie. Jakie pole powierzchni ma bryła otrzymana przez Stasia? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych A, B, C, D. A więc tak, Staś ma klocki w kształcie ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, czyli to jest ta górna część figury. Każdy o polu powierzchni całkowitej 80 cm2, czyli pole całkowite jednego klocka to 80 cm2. Podstawa i ściana boczna klocka mają równe pole, czyli podstawa to jest pole podstawy, a to będzie pole ściany bocznej, czyli pole podstawy równa się pole jednej ściany bocznej. No one są sobie równe, to wynika z treści zadania. No i Staś skleił dwa klocki i mamy obliczyć pole powierzchni otrzymanej bryły. Ale zanim będziemy obliczać, to pole powierzchni całkowitej oblicza się w taki sposób, że dodaje się pole podstawy, dodać 4 pola ściany bocznej, jednej ściany bocznej, czyli pola 4 razy pole ściany bocznej. Wiemy, że pole podstawy równa się pole ściany bocznej, czyli pole całkowite. Możemy pole podstawy zastąpić polem ściany bocznej, czyli zamiast pola podstawy wpisuję pole ściany bocznej. Więc będzie tak, pole ściany bocznej dodać 4 pola ściany bocznej, czyli pole całkowite to będą aż 5 razy pole ściany bocznej. A wiemy, że pole całkowite to jest 80 cm2, więc 5 razy pole ściany bocznej równa się 80 cm2. Chcąc obliczyć pole jednej ściany bocznej, dzielimy przez 5, czyli pole ściany bocznej będzie równe. I tutaj sobie podzielę 80 przez 5. 8 podzielone przez 5 to jest 1, 1 razy 5 to 5 minus 8 odjąć 5 to 3, przepisujemy 0, 30, podzielone przez 5 to 6, 6 razy 5, 30 minus i się ładnie wyzerowało, czyli pole jednej ściany bocznej to 16 cm2. Podkreślam.
Co my mamy obliczyć? Mamy obliczyć pole powierzchni otrzymanej bryły. Górna część bryły składa się z czterech ścian bocznych. I na dole tak samo, też mamy cztery ściany boczne, czyli cała figura ma 8 ścian bocznych. Czyli pole bryły, pole otrzymanej bryły składa się z 8 razy, z 8 ścian bocznych tak naprawdę, czyli 8 razy pole ściany bocznej, czyli pole bryły, pole powierzchni bryły to jest 8 razy 16 cm², czyli pole powierzchni bryły mnożymy sobie 16 razy 8. 16 razy 8, 8 razy 6, 48, 4 dalej, 8 razy 1 to jest 8 plus 4, 12, czyli to będzie 128 centymetrów kwadratowych. I szukamy takiej odpowiedzi tutaj zaprezentowanych. Mamy, to jest odpowiedź B, zaznaczamy i kończymy zadanie.